Wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będzie taki filmik pogadankowy bardziej, opowiem, co tam u mnie. Pokażę wam Diegisa po renowacji, bo nawet wam nie mówiłam, że będzie renowacja, ale tak będzie. No i w sumie przechodzimy już do tego odcinka. No to tak. No to pokażę wam pierwsze Diegisa. Ogólnie muszę mu jeszcze to oczko dokleić i zmienić tutaj grzywkę, ale już jest tak w połowie zrenowowanym. No, do, no, jest um, odrestaurowany. I tak ma nowe chrapy, bo jakby odwróciłam i tak ładniej włożyłam, bo tam to było troszeczkę na odwal się ujść. No i teraz tak, ma taką grzywkę na dwie strony. On się teraz dziwnie jakoś układa. Podszywam mu wszystkie dziury, bo miał. Ogólnie kiedyś mu zrobiłam tutaj takie jabłuszko i tego się już teraz nie da zmyć. Całe szczęście, że z tej strony nie zrobiłam, ale tu już nic nie będę robić. To już muszę zostawić, no niestety. Yy, domalowałam mu cieni trochę. No i w sumie tyle. Nie, ja mam dla was jeszcze jeden zaległy odcinek z otwierania tych paczuszek. Zapakowałam dla Khetty Zofik. Yy, no ale jakby on trwa, w surowym materiale on trwa czterdzieści trzy minuty, więc jakby ja jestem na, teraz on trwa chyba coś około dwudziestu czterech, ale jeszcze jest trening i naprawdę mi się go nie chce tak montować, bo ja muszę tam co chwilę zakrywać twarz i po prostu mi się mega nie chce, no ale chyba będę musiała to zrobić. Ogólnie przepraszam, że ja mam taki syf w tej stajni, ale um, w moim domu jest teraz remont i po prostu tu się nie da utrzymać jakkolwiek czystej stajni. Tutaj dosłownie cały czas jest czymś to zawalone. I jeszcze jutro, ja to nagrywam w niedzielę, um, jutro w poniedziałek e, jadę z moją mamą um, na pocztę, bo mam moje urodziny, bo ja mam urodziny siódmego marca. E, sobie zamówiłam taką pakę, jak miała Khetty Shelby. W sumie sporo osób w hobby horsingu ją ma i stąd będę rzeczy brać i ona zawiśnie sobie o tutaj, o tutaj właśnie sobie zawiśnie lub tutaj, jeszcze to muszę się zastanowić. No ale właśnie jutro będzie ten i pewnie ten odcinek wleci gdzieś koło środy, albo zrobię wam takie dwa dni z rzędu odcinki, nie wiem, nie wiem. Albo we wtorek, myślę, że we wtorek, a ten wleci w poniedziałek, więc tak. Um, nagrywam dla was jeszcze odcinek z S S O, ale go nie będę wrzucać, bo to miał też być taki zamiast tego odcinka film, filmik pogadankowy. Nie wiem, w S S O Mam Star Raidera, kupiłam tego na zawsze już. Za sto czterdzieści złotych. No, tak, za sto czterdzieści. Wiem, że dużo, ale wiecie, no. No i tak, na kawaliadę już sobie robiłam takie próbne outficiki, co będę brać, no i będę brać Arrowka, bo na kawaliadę jadę, na kawaliadę jadę pierwszego marca. No i ogólnie dzisiaj mi się ferie zaczęły. Um, no, biorę to ogłowie i na kawaliadzie będę chciała kupić jakiś ładniejszy naczółek. No bo w sumie ten zły nie jest, ale no nie podoba mi się, a tamten oryginalny do tego ogłowia jest po prostu za duży i strasznie odstaje, bo on raczej, ten też odstaje, bo mm, Arrow musi mieć takie wycięte naczółki, bo on ma takie specyficzne czoło, że na niego praktycznie żaden taki prosty naczółek nie pasuje. Więc biorę to ogłowie na tym wędzidle. To jest wędzidło z wąsami. Oczywiście ulubione wodze. Żadnych nauszników mu nie zakładam, założę mu tylko derkę. No i jakiś kantar jeszcze tam mu wezmę, szczotki. Ogólnie tu leży jeszcze stara grzywa Diegisa. Więc no. I ogólnie Dili robiłam nowe ogłowie. Tylko że mi nie wyszło i nie wiem, czy ja je sobie zostawię, czy ja gdzieś je dam, oddam komuś. Tylko czekajcie, bo ja je zgubiłam gdzieś tutaj w stajni. Ej, no autentycznie nie wiem, gdzie jest to ogłowie. Dobra, no ale on jest taki ogólnie różowy. Tak, no różowy, znaczy z czarnej skóry, ale różowe ma dodatki, różowe przeszycia i ten. Mamy tutaj wodze czerwone. I ogólnie teraz tutaj mam wodzę i uwiąz. Bo się zmieniałam, tutaj mam takie różne rzeczy jeszcze inne. No i ogólnie jedna, y, tą pakę zamówiłam sobie mega dużą. Znaczy ten większy rozmiar, ale do niej domówiłam mega, mega, mega dużo rzeczy. I ten grajdolnik będę chciała tutaj dać, bo tutaj się tak nie zabrudzi. I powybieram jeszcze jakieś moje ulubione nauszniczki, bo ja dosłownie mam mega dużo nauszników, a ja używam może trzy pary, a reszta to używam raz na ruski rok. Więc tak, pokażę wam, które używam. Używam te. Ogólnie to będzie mega nudny film. Jest nawet jakaś szczotka, nie wiem dlaczego. Używam te, te zielone, Suzy i siwej, niebieskie siwej. No i w sumie tyle. No i czasami jeszcze tych czapeczek używam, ale to też rzadko bardzo. No, tu w ogóle jakieś uwiązy jeszcze.
Bo mam jeszcze o takie, o, ale ich nie używam. Mm, takie. Jest tu sporo rzeczy. W ogóle Dili, tu są jeszcze nauszniki, bo Dila miała trzy pary nauszników. No. To nie są nawet jakieś najgorsze. Chociaż ja je kleiłam, nie szyłam. No w sumie troszeczkę widać, no ale cóż. No i w sumie tylko tyle nausz- nauszników używam. I mm, ogólnie ja już czuję wiosnę. Nie wnikajmy, że dzisiaj w nocy będzie minus jedenaście stopni, znowu ma, mamy śnieg. Już było tak pięknie, ja już nawet byłam na treningu skokowym, mimo że wam tego nie pokazywałam. W sumie nie. Byłam z Diegisem i y, wtedy y, lonżowałam go, znaczy taka bardziej praca z ziemi. Wsiadłam na niego i byłam w terenie na nim. Pojechałam do lasu. No i mm, już było tak pięknie, już było widać trawę, już się wszystko rozmroziło. Było trochę błota, ale nie było najgorzej. No i teraz znowu mamy śnieg. I minus jedenaście stopni, na razie to nie ma się polepszać. Więc no jakby jestem załamana. Jestem załamana, naprawdę. Dajcie tutaj zapnę, o. Zapnę woce, bo one mi tak spadają stąd. Dobra. Yy, wszystkie koniki... Miałam powiedzieć, że wszystkie koniki nie mają derek, tylko Dila ma. Ym, bo, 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 bo Dila ma. Bo co z nią rozrobiłam? Też byłam na treningu. Jak padał śnieg i była cała mokra, więc jej założyłam. Ogólnie zapytacie się, gdzie jest Marvel i Dragon. Powiem wam, są u Kitty Zofik już drugi tydzień. Miałam po nie przyjechać już tydzień temu, ale no niestety nie byłam w stajni wtedy. Więc no jeszcze sobie tam posiedzę chwilę. We wtorek mam się spotkać, czyli za dwa dni u Zosi. Więc wtedy ten. I tutaj właśnie będą sobie stały. Tu będę miała na to, to pięterko zostaje. To pięterko tutaj, ono, um, ono też tutaj zostaje tak jak było. No nie, to pięterko ym, będzie, będą zmiany, a stąd idzie tu i tu będę miała same tylko ten. No ogólnie nie wiem, co zrobić z, z tą myjką, bo ja tej myjki już nie używam. No i właśnie nie wiem, czy ją sprzedać, czy co z nią zrobić. Jakby był ktoś zainteresowany, to możecie do mnie napisać. No. Ogólnie na tej myjce wisi stare ogłowie Arona. To jest takie masakryczne. Ogólnie mi się wtedy podobały takie naczółki z właśnie koralików i druta. No i um, jak to ja musiałam sobie taki zrobić. Tylko że to jest taśma.
I samo ogłowie by nie było złe, gdyby nie to, że to ma tak cienkie paski, że ja nie wiem, ja naprawdę dziwię się, że to jeszcze się nie urwało. No, tak to wygląda. Wystawiłam Mambę, czyli tego konika. Wystawiłam Snake'a i kogo jeszcze wystawiłam na sprzedaż? I, i wystawiłam Jadzie jeszcze na sprzedaż mój Vinted, znaczy w sumie mojej mamy Vinted, to stylowo dwadzieścia pięć. Nie wnikajmy w tą nazwę. Tak, no ale tam są wystawione i Snake się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Więc no, Snake jest, ym, nie pamiętam za ile go sprzedałam, znaczy wystawiłam go. Mamba jest chyba za sto dziesięć lub sto dwadzieścia, a Jadzia jest za trzydzieści pięć, więc słodziutki konik, koniki polecają się na sprzedaż. Miałam powiedzieć, że słodziutki konik poleca się na sprzedaż, ale to nie jest tylko Jadzia, tylko też inne koniki. A, no i ogólnie tutaj doczepiłam sobie jeszcze jeden wieszaczek. No i tu wisi halter Tigisa, który miał na sobie przez dwa lata, nieściągany. Kantarek. Um, stare ogłowie gwiazdki, bo ostatnio jeździłam na tym ogłowiu. No i też stare ogłowie Aroa High Jump. Nie, meksykańskie. To jest meksykańskie ogłowie. No i ogólnie nawet jest spoko, gdyby nie to, że nie miałam wtedy sprzączek i jest wszystko tak na takie zapinki, ale nie jest złe, chociaż że to wędzidło, nienawidzę wędzideł teraz półkolami, bo te półkola podczas treningu one się tak wywijają. Nie lubię tego bardzo. Naprawdę tak mnie to denerwuje. Sobie kantarek, oj, halterek i ten wiązik zostawiamy. No i w sumie tyle, co chciałam wam powiedzieć. To był taki mega filmik pogadankowy, tutaj się praktycznie nic nie działo. No. Więc widzimy się, jak będziemy już ten, jak będę robić tą pakę, yy, ozdabiać i rozpakowywać. Yy, no i na razie tyle. Czekam ogólnie już na lato, chociaż, albo na wiosnę chociaż, bo jakby ja chcę już takie letnie vlogi, takie długie, fajne, takie całe dnie ze mną. Żebyście ze, spędzili ze mną, z konikami. Już nie mogę doczekać, naprawdę. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i papatki.